Kamera, akcja, ucięcie jeden.
I nie w kroki, nie? I odpalaj. Jeszcze raz. Podejście numer 2. Niżej.
No, <laughs> delikatnie.
Puści. <laughs> Delikatnie.
No bo będzie to mu zablokował drogę.
O, widzisz.
Elegancka robota, Patka się uczy.
No.
Cześć! <laughs>
<laughs> Cześć, tu Patrycja.
To Patki off, jak wyłącz.
O.
Tak. No od razu lepiej, ja sobie usiądę. Ale ja chciałam usiąść.
Ja sobie usiądę. <laughs> Ja sobie usiądę.
To Daniel teraz opowiada.
To sobie usiądę. To tak. Gdzie to było?
Chodź, to jest...
To jest, proszę ja ciebie, zapraszamy na zlot motocyklowy, który odbędzie się w kamerze.
Kamera, kamera.
Nie w kamerze.
Jak już natrafiliście na ten filmik i mam okazję wam coś przekazać, 25 lipca, czyli za niecały miesiąc, widzimy się w Stawiszynie.
Nie.
To jest 10 km za Słuszkowem, moi drodzy. I widzimy się tam na zlocie, spocie, zjeździe <laughs> drogowych poetów. Jest już to druga edycja, oczywiście charytatywna. Będziemy zbierać pieniążki dla Lenki. Czeka nas mnóstwo atrakcji, bardzo dużo śmiechów przede wszystkim, więc mam nadzieję, że będziecie, że się spotkamy, zbijemy piąteczkę, pogadamy. To będzie duża strefa motovlogerów, więc na pewno spotkacie swoich ulubieńców. Także do zobaczonka, buziaczki.
Zjazd, zlot, spot drogowych poetów, sami najlepsi motovlogerzy.
Drogowych poetów.
Tak się robi.
25 lipca w Stawiszynie.
Ututu.
Widzimy się na strefie motovlogerów.
Tak jest.
I nie może was zabraknąć, naprawdę. Bądźcie wszyscy, wszyscy co tylko mogą, to bądźcie. Bo ja na was liczę całym serduszkiem. Calutkim serduszkiem, że tam będziecie.
Tak.